Witaj serdecznie. Ktoś mądry kiedyś powiedział, nie pamiętam kto, nie bój się porażki, bój się nie próbować. A ja dodam od siebie, zmieniaj rzeczywistość. Bierz życie w swoje ręce. Jednym ze wspaniałych narzędzi są pytania kwantowe. My tu już od dłuższego czasu o pytaniach kwantowych i mam bardzo wiele cudownych odzewów od Was, że one działają. Działają w małych sprawach, w wielkich sprawach, w takich codziennych sprawach, a zawsze poprawiają rzeczywistość. Więc dzisiaj kilka takich prostych pytań. Jak to się stało, że oni są mi tak przychylni? No jak to się stało, że oni są mi tak przychylni? Jak to się stało, że nagle uśmiechamy się do siebie? To takie wspaniałe pytanie, jeżeli mamy kogoś, kto tak niezbyt łaskawie nas traktuje. Jak to się stało, że nagle uśmiechamy się do siebie? Jak to się stało, że jestem tak przychylnie wysłuchana? To takie dobre pytanie dla szefa albo szefowej. Jak to się stało, że jestem tak przychylnie wysłuchana? Jak to się stało, że tak spokojnie i rzeczowo ze sobą rozmawiamy? To i prywatnie, i służbowo do zastosowania. Jak to się stało, że tak spokojnie i rzeczowo ze sobą rozmawiamy? I moje ulubione. Jak to się stało, że w dzień i w nocy wszystko mi sprzyja? I tym optymistycznym pytaniem żegnam się z wami do jutra. Jutro na naszym kanale medytacja w głębokim relaksie i też jeszcze w niej będą pytania kwantowe. Serdecznie zapraszam i niech nam się darzy.